Witajcie na kolejnym moim filmie. Na początku chciałbym przeprosić wszystkich moich fanów, którzy piszą do mnie setki maili oraz wiadomości prywatnych poprzez Facebook w sprawie moich żuków. Niestety w związku z dynamicznym rozwojem sklepu oraz panującą pandemią koronawirusa w naszym kraju nie mam fizycznie czasu, aby przysiąść do żuków i stworzyć jakieś większe partie. Tak więc proszę o cierpliwość i wyrozumiałość. Kolejka na tą chwilę wynosi około 2 lat. Ale do rzeczy. Tak jak na wstępie wspomniałem, w związku z panującą pandemią koronawirusa w naszym kraju wraz z bratem postanowiliśmy naszą działalność przenieść nieco na swoje kanały wędkarskie na YouTube. W związku z czym dzisiaj postanowiłem nagrać filmik przede wszystkim dla początkujących wędkarzy, którzy dopiero będą się zabierać i nie wiedzą, jak się zabrać pod łowienie kleni jazi. Na tym krótkim filmiku chciałbym przedstawić niezbędne i podstawowe przynęty. Na początku filmu chciałbym Wam przedstawić wręcz kultowe woblery, których zbytnio nie trzeba reklamować, a mianowicie woblery Siek M. Chodzi mi tutaj zwłaszcza o dwa modele, takie jak Gupik, czyli niepozorny 3 cm woblerek o dość drobnej akcji, płytko schodzący, zwłaszcza w naturalnych barwach, jak również w ciemnych oczywiście, takich czarnych ze złotymi lub srebrnymi elementami. Jest to niezwykle łowny woblerek, przede wszystkim też niedrogi, bo kosztuje kilkanaście złotych. Przynęta bardzo łowna, która sprawdza się od początku wiosny po późne lato, zwłaszcza na kleniach i jaziach, ale częstym przyłowem są również oczywiście inne drapieżniki. A właśnie, i bym zapomniał o swoim ulubionym kolorze, czyli tym oto okonku, który nieraz dał mi fajne ryby na zawodach. Była to przez lata skrywana moja przynęta, zwłaszcza gdy ryby nie chciały zbierać smużaka z powierzchni. Świetny woblerek, naprawdę szczerze polecam. Zawsze jest w moim pudełku. Jeśli chodzi o równie dobry temat, to jeszcze bym pokazał Wam ten oto Woblerek, gupik oczywiście w tym malowaniu, taki brudas na bardzo czystą wodę, mocno prześwietloną, gdzie ryby nie reagują na naturalne kolory. Obok czarnucha, klasycznego czarnucha i okonka jest to podstawowa moja broń. Ale też warto wspomnieć właśnie o tym modelu. Jest to kolor, żeby was nie skłamać, 52. Taki ciemny również brudas, od dołu jakieś prążki ala jakiś smużak. Również dobry temat, zwłaszcza na prześwietloną wodę. Jak widzicie, trochę tego jest, mógłbym gadać godzinami, ale pewnie wiecie, nie lubię za dużo gadać, tylko łowić. Choć niestety ostatnio zbyt wiele czasu nie mam na to, ale nadrobię na pewno te zaległości i będzie grubo. Kolejnym modelem oczywiście będzie bzyk 3,5 cm. Podobnie jak przy gupiku, preferuję raczej naturalne barwy, takie jak tutaj widzicie. Godny uwagi jest ten oto kolor, zwłaszcza na ciemną, brudną wodę. Taki oto wyglądający, jak byłby posypany jakimś drobnym brokatem lub oklejony tkaniną. Bardzo fajny temat. Ten oto też bardzo godny uwagi. Zielonkawa góra, pomarańczowo-czerwony dół. Bardzo dobrze się sprawdza, niemalże na każdej wodzie. Oczywiście warto też przedstawić tego oto pasiaka. Rzadko spotykany model w sklepach. U nas dostępne w bodajże kilkunastu, minimum kilkunastu kolorach. Nie mam czasu teraz liczyć. Jak w gupiku, oczywiście czarnuch, jak widzicie resztka tylko już ich została. A nie tak dawno przyszło około 1000 sztuk. Tak więc woblery naprawdę łowią i są bardzo cenione wśród okolicznych wędkarzy. Co jeszcze mógłbym Wam z bzyka przedstawić? O, ten kolor, jest to kolor 29. Taki oto też rzadko spotykany, dość ciemny, ale dobrze widoczny na prześwietlonej wodzie woblerek z drobnym złotym brokacikiem. Też wielokrotnie otworzył mi wodę, zwłaszcza gdy trzeba było punktować pojedyncze ryby, które krążyły po przelewach. Świetny temat, o którym zbytnio trzeba gadać. A właśnie, jeszcze warto też poświęcić chwilę uwagi na to malowanie. Taka tak zwana oska w malowaniu osy, pomarańcz, jakieś ciemne, pojedyncze prążki. Też godny uwagi.
Jeszcze bym Wam pokazał, o właśnie, te trzy kolory i takie nieco jasne, żarówiaste. Rzadko używam tego typu woblerów, ale bardzo często otworzą wodę, zwłaszcza późnym lub wczesnym latem, gdy mocno świeci słońce, woda jest nieco trącona, a więc często walą w to przyzwoite kluchy, zwłaszcza klenie, jazie nieco rzadziej, ale też jest to bardzo dobry temat. O, teraz zauważyłem, że bardzo dużo tych woblerów już wyszło. Tak więc pewnie znowu braknie wiosną i latem, ale zobaczymy. Jak widzieliście na początku filmu, przedstawiłem Wam płytko schodzące woblerki. Teraz czas na nieco głębiej, czyli model Stynka. Jest to taki dość popularny wobler, ale nie tak bardzo jak bzyk czy też gupik. 4-centymetrowy klasyczny woblerek na dość szybkie przelewy, warkocze, rynienki oraz nieco głębsze przemiały, zwłaszcza gdy płynie czysta woda i klenie startują od dołu, nawet z głębszej, grubszej dziury, często za kilku grubych kamieni, jak to ma miejsce na odrzańskich przelewach. Jak widzicie, również występują w bardzo sprawdzonych i przemyślanych barwach, zwłaszcza godny uwagi jest ten oto model, ten okonek, taki nieco fluo, bardzo fajny temat, który bardzo dobrze się sprawdza. Jeszcze chciałbym Wam pokazać z tego modelu, o właśnie, tą taką matową, ciemną uklejeczkę ze złotym brzuszkiem. Jest to model 19. Jest to kolor oczywiście numer 19. Też równie dobry temat. Częstym przyłowem są wielkie bolenia. No i co jeszcze mógłbym Wam tu pokazać? Oczywiście czarnuchy też występują w tym modelu. Też muszą być u mnie, ponieważ ten model ma nieco inną pracę aniżeli pękaty bzyk. Tak więc również musi być u mnie w pudełku.
No i przyszedł w końcu czas na głębiej schodzące kleniowe woblerki w wersji SDR. Mam tutaj na myśli oczywiście model Różanka L, 4 cm woblerek z długim językiem. Idealny wobler na głębsze odrzańskie napływy różnego rodzaju, grubszą wodę, głębsze podmycia brzegów, gdzie trzeba natychmiast prowadzić woblerka w przydenne partie wody. Oczywiście w podobnych malowaniach co wcześniej. Tutaj również okonek, moja tajna broń, świetny temat, ale też warto wspomnieć o tym malowaniu. Zwłaszcza dobry kolor, gdy słońce co jakiś czas przechodzi przez chmury i jak to się ma w przypadku uklejki, zmienia nieco swój grzbiecik, wtedy różnego rodzaju odcienie oliwki potrafią zdziałać cuda. O, jeszcze tego pokażę, też bardzo dobry temat. Bardzo popularny wśród odrzańskich wędkarzy, ale i nie tylko, ponieważ ostatnimi czasy wysyłaliśmy trochę tych woblerów w Polskę. No i dobra, to byłoby na tyle, jeśli chodzi o woblery Sieka. Za chwilę przejdziemy do kilku innych woblerków z innych marek. Tak więc zapraszam Was na ciąg dalszy tego filmu. A właśnie, bym zapomniał o równie kultowych modelach, jakimi są Oska, czyli 2-centymetrowy woblerek, którym można przysmużyć, jak również zejść nieco pod powierzchnię wody. Rewelacja na różnego rodzaju rafy, przelewy, wypłycenia. To jest akurat w płytszej wersji, w płytko schodzącej wersji, ale też jest model w nieco głębiej schodzącej. Jak widzicie, z dłuższym językiem. Co ciekawe, woblerek dość lotny na dobrej jakości żyłce 0,14, 0,16, pomimo tego długiego języka. Drobna akcja, mała kotwiczka dobrej jakości robi robotę. Często siadają wypasione garbusy zamiast okazałego klenia, jak również i szczupaki. Oczywiście jeszcze chciałbym Wam pokazać o te malowanie, to jest godne uwagi. Taki oto brązowy.
Bardzo dobry woblerek, którego zbytnio nie trzeba przedstawiać, ale należy o nim wspomnieć. Dobra, to była Oska. Został ostatni model. Model, którym kiedyś jeszcze, gdy byłem juniorem na zawodach wędkarskich, łowiłem fajne klenie, zwłaszcza w deszczową pogodę, na płytkich przelewach, gdy woda w Odrze nagle się podnosiła. Bardzo dynamicznie, świetny temat, czyli jest to uklejka igła 3 cm. Taki oto paproszek. Przynęta wielkości paznokcia, która wymaga bardzo cienkiej żyłki, choć jak wiadomo nie trzeba daleko rzucać kleniowymi woblerkami. Wystarczy dać im polecieć z wiatrem. O, tutaj w malowaniu okonka. No i oczywiście klasyka, taka oto uklejeczka. Bardzo dobry temat, którego zbytnio nie trzeba przedstawiać, aczkolwiek ten model w mojej opinii jest bardzo zapomniany i niedoceniany przez wędkarzy, ponieważ jego budowa skłania wędkarza do użycia odpowiedniego sprzętu, aby posłać go na odległość minimum kilku, kilkunastu metrów. No nie jest tak bardzo lotny jak bzyk czy gupik, czy też stynka, no ale jest naprawdę bardzo łowny, o czym osobiście Was zaręczam. Dobra, to byłoby na tyle. Lecimy dalej z tematem. Kolejną grupą kleniowo-jaziowych woblerków w moim pudełku są tak zwane groszki, czyli woblerki wielkości paznokcia z dość dużym obciążeniem w brzuszku, często bardzo charakterystyczne. O, takie oto tematy. Przynęta wielkości paznokcia, ale naprawdę bardzo lotna i niezwykle stabilna, nawet na wartkiej wodzie. Drobniutka akcja, wielokrotnie skusiła do brania okazałego klenia czy jazia, jak również i okonia. Naprawdę szczerze polecam, zwłaszcza też w takim oto pasiastym malowaniu, jak również typowe czarnuchy, typowy kleniowy kolor, czyli cały czarny woblerek z żółtymi kropkami. Jest to klasyk klasyków, o którym warto pamiętać. Równie dobre są też Takie woblerki w takim malowaniu, ciemny, ale z jakiś delikatny, czerwony, pomarańczowy celowniczek w części ogonowej równie dobrze się sprawdzają. Szczerze polecam. Woblery, jak widzicie, bardzo przebrane w naszym sklepie. No ale cóż, jak łowią, to ludzie biorą. O, jest też świetny temat z rudym, takim miedzianym dołem. Bardzo dobry woblerek. No i tego muszę sobie odłożyć, bo widzę, że chyba zostały dwie sztuki. Tak więc on wędruje do kieszeni. A my lecimy dalej z tematem. Kolejną marką woblerów kleniowo-jaziowych, które chciałbym Wam przedstawić, są to oczywiście nieśmiertelne glogi, a mianowicie model Hector 35 mm w naturalnych barwach. Wobler, którego zbytnio nie trzeba przedstawiać, aczkolwiek ostatnimi czasy został nieco wyparty przez bardziej nowoczesne i bardziej rozreklamowane przynęty, co nie zmienia stanu rzeczy i warto go posiadać w pudełku. Zwłaszcza ten oto z taką złotą łuseczką i oczywiście naturalny, bardzo dobry woblerek. No i przede wszystkim niedrogi. No kosztuje u nas akurat ten 15,80. To jest według mnie bardzo tania przynęta. Nie mógłbym oczywiście zapomnieć o prawdziwych rękodziełach, jeśli chodzi o polskie woblery, czyli wobki Janka Ryczkowskiego. Zwłaszcza ten model, taka oto pesteczka, też bardzo dobry temat, ale też model Koliber 27 w takim oto malowaniu, bardzo dobry. Oczywiście ciemne, w ciemnych malowaniach też są równie łowne, zwłaszcza na czystą, przejrzystą wodę. Widzę, że zostały ostatnie sztuki i nie wiadomo, kiedy będzie kolejna dostawa. A, jeszcze bym zapomniał o modelu klasycznym. Taka oto klasyczna uklejeczka 5-centymetrowa, pływająca o wąskiej, umiarkowanej pracy. Niejednokrotnie dała fajne ryby, nie tylko mi, ale i moim kolegom, zaprzyjaźnionym kolegom z klubu. W tym malowaniu takim złotawym również bardzo dobrze się sprawdza.
No i oczywiście naturalna taka oto poteczka z ciemną górą, jasnym brzuszkiem, 27 mm, dość lotna. Dobra, przechodzimy dalej. Kolejną grupą woblerów są różnego rodzaju owadopodobne. Jak wiecie, łowię przede wszystkim swoimi smużakami, ponieważ w mojej ocenie nie mają sobie równych. Nie chce mi się zbytnio o tym gadać, ale czasami sięgam po woblery innych twórców, których również szanuję, zwłaszcza gdy robią coś dobrego, coś godnego uwagi. Bez wątpienia taką firmą są mikrobajciki. Oczywiście różnego rodzaju chrabąszcze w ciemnych malowaniach. Takie oto żuczki. Dobry jest również ten oto pasikonik, taki brązowy. Dwie gąsieniczki w tym malowaniu, zwłaszcza gdy spadają do wody zielone gąsieniczki. Ta żółta też jest bardzo dobra. Zejdzie trochę pod wierzch, tak więc fajnie można postawić ją na płytkim przelewie. A jeszcze bym zapomniał o tym modelu. To też jest dobry, bardzo dobry woblerek. O, widzicie? Taka oto klasyczna larwa. Bez zbędnych bajerów, kalkomanii i tak dalej. Proste malowanie. A jak wiecie, prostota często bardzo dobrze łowi. O, taki. Dobra, starczy. Przechodzimy dalej. O, właśnie, bo tutaj jak widzicie u góry wiszą oczywiście nieśmiertelne boniciaki. Oczywiście model i dobrze kleń 3,5 cm w naturalnych barwach. Przynęta bardzo lotna, świetnie się sprawdza na głębszych, jak również płytszych warkoczach, tuż za progiem. Tam, gdzie woda dość mocno ciągnie, jest to wobler bardzo dobrze ustawiony, stabilny w wartkim nurcie. Często siadają na niego większe ryby. Naprawdę godny uwagi. Jak widzieliście w tym naturalnym malowaniu. Dobry też jest w tym oto z różową górą. Też bardzo dobry, zapomniany woblerek.
Ceniony zwłaszcza wśród wędkarzy, którzy łowią z łódki z pontonu, ustawiają się przed napływem odrzańskiej czy też wiślanej ostrogi i powoli centymetr po centymetrze go ściągają przy dnie. Jak huknie, zwykle jest to konkretna klucha i tyle. Dobra, przechodzimy dalej do woblerów znakomitego wędkarza, czyli Andrzeja Lipińskiego. Tutaj zbyt wiele czasu nie poświęcę, ponieważ większość jego woblerów jest bardzo dobra, aczkolwiek chciałem poświęcić chwilę uwagi temu oto modelowi, czyli Hornikowi 33 mm w naturalnej barwie. Krótko, konkretnie, ten woblerek robi robotę prawie zawsze, jeśli klenie są na przelewach i rafach. Dlatego warto mieć go w swoim pudełku. Ale również o pikselka 2,5 grama, bardzo dobry. No i nieco mniej znany bulecik. Taka oto pesteczka o drobniutkiej akcji. Fajnie to pracuje, błyska boczkami. Dość dobrze trzyma się w nurcie. Też dobra przynęta. Dobra, przechodzimy do równie kultowej firmy, jaką jest Dorado. Tutaj też za wiele czasu nie poświęcę. Dużo bym gadał. Przedstawię tylko kilka modeli najbardziej sprawdzonych, czyli Invaderek, czwóreczka, świetny woblerek, którego również można postawić na głębszym przemiale lub napływie tuż przed ostrogą. Godny uwagi również jest ten model, taka żabka, zwłaszcza teraz wiosną, gdy żabki zaczną się budzić do życia. Dobra przynęta, zwłaszcza nad różnego rodzaju rzekami, ale nie tylko, bo również bardzo dobrze sprawdza się nad rozlewiskami. Jazie zwłaszcza wchodzą w łąki. Dobra, z rapali za dużo kleniowo-jaziowych woblerków nie ma. Jedyne, co chciałem przedstawić, to ten woblerek, tak zwany pocisk, ja na niego tak mówię, czyli mini fat rap. Bardzo lotny woblerek. Ktoś powie, komercyjna masówka, owszem, zgodzę się z tym, ale czasami taka przynęta pasuje rybom. No i jeszcze zatrzymię się na chwilę przy salmiakach, a mianowicie przy modelach Hornet dwójeczka i trójeczka w tym oto malowaniu, sprawdzonym kleniowym malowaniu. Bardzo dobry woblerek. Jak widzicie, w dwóch wielkościach, 2 i 3 cm.
Godnym uwagi jest również ten kolor. Taka oto płoteczka, również dobra. No i wspomnieć też należy o klasyce klasyków, czyli o modelu Tiny Trójka w naturalnym malowaniu, jak również owado podobnym. Szukam jeszcze drugiego, o, jest tutaj z tym jasnym brzuszkiem. Również bardzo dobre woblerki, płytko schodzące.
Dobra, to byłoby na tyle. Wszystkich zainteresowanych prezentowanym przeze mnie sprzętem na filmie zapraszam do sklepu stacjonarnego, a tych, którzy nie mogą przyjechać osobiście, zapraszam do kontaktu telefonicznego, jak również e-mailowego, czy też przez Facebook. Szczegóły znajdziecie w opisie filmu. Paczki wysyłamy na bieżąco. Jeśli byście mieli jakiekolwiek pytania odnośnie sprzętu, śmiało piszcie lub dzwońcie. Do usłyszenia i do zobaczenia nad wodą i w sklepie, w największym sklepie w Krośnie Odrzańskim, w tej części województwa lubuskiego. Cześć!